Edzia, no co ty? O, zapalniczka. Nie zmarnuje się. No ale Edzia, dlaczego? No to surprise, bo Edzia żyje. Nie wiem, jak to się stało, ale pewnie to dlatego, że przeszłam dla niej 50. pokój w Doorsach i spłynęło na nią błogosławieństwo i Edzia wstała z martwych, żeby dziś zaszczycić nas znów swoim towarzystwem. Dziś będziemy przechodzić kolejny horror na Robloxie o nazwie Dead Silence. Edziula, uspokój się. Przywitaj się ładnie z widzami.
No elo 320, to ja, Edzia Dyta Edziula, wróciłam z zaświatów, żeby pomóc Czarlunie przejść tego horrora, bo sama by nie umiała.
Dobra, wystarczy. Ale po co ty tam włazisz? Przecież tędy zeszłyśmy do tych ścieków i mamy iść dalej.
Nie, ja jednak się rozmyśliłam, nie chcę w to grać, wypuśćcie mnie stąd.
Edziula, nie panikuj, ja już w to grałam przez może 2 minuty, więc już wiem, co i jak. To nie jest aż takie straszne. Kartka. Jakaś Leslie Weefers zaginęła. Pewnie będzie tu trzeba rozwiązać zagadkę, co się z nią stało, nie wiem, dawno w to grałam. Idziemy. O, tu są drzwi. Te drzwi się nie otwierają. Musimy znaleźć młotek, żeby wejść do wentów. Edzia, szukaj młotka.
Sama jesteś młotek.
Nie słyszałam tego. O, Edzia znalazła młotek. Patrzcie, żaba. I następna. Ale fajna. Edziu, podobają ci się żaby?
Tak bardzo podobają mi się żaby, Czarluno.
To idziemy. No rozwalaj to. Idziemy, nie stajemy. Jakieś tory. Idźmy w stronę światła. Tam jest ciemno, trzeba iść tam, gdzie się świeci. Teraz tymi drzwiami. Co to jest? O nie. Brian, tu się odbywają jakieś satanistyczne rytuały. Czej, kim jest Brian? Nie wytłumaczyli nam kontekstu na początku gry. Powinnyśmy wracać. Edzia, powinnyśmy wracać, bo nas zaraz opęta. Edzia, idziemy stąd. Edzia? Nie, co ty odwalasz, natychmiast stąd wychodzimy. Ja nie wiem, widzowie, ja stąd wychodzę. Edzie opętały moce nieczyste, chyba muszę ją tu zostawić.
Nie no widzowie, tego już za wiele, zostawiam ją. A, przeteleportowała się do mnie i dalej świruje. Halo? Brian, czy mnie słyszysz? No właśnie Brian, kimkolwiek jesteś, wytłumacz mi, co tu się odwala. Czemu ona się tak oddaliła? Nie wiem, nie będę do niej podchodzić. Kazali nam wracać, co nie? Co jest, pociąg mnie przejechał. OMG. Edzia, czy ty jesteś już normalna?
Nie wiem, o czym ty mówisz.
Czy ty jesteś już normalna? Ona chyba nie pamięta, co odwalała jeszcze minutę temu. Jesteśmy w jakimś domu i widzimy w filtrze. Aha, co znowu? Wow. Obudziłam się z koszmaru. Aha, czyli to wszystko to był tylko dziwny sen. Tu jest